Hej widzowie, dzisiaj wam pokażę wszystkie zwierzęta z misiem. Z misiem Pysiem, który lubi chodzić. Chce ze mną cały czas pisze, żebym do niego piszę, żeby raczej do niego przyszedłem. Ale też może być później odcinek, bo to będzie takie, takie pokazanie, bo odcinek będzie trochę gdzieś, myślę, że jakaś szesnasta, bo ja z tatą gdzieś pojedziemy. Więc to jest teraz na razie taki luźny, a będzie dłuższy. Tam już kury, pyry, kurki widać. O. Bo tata robi, poprawia maszynę. Tam są kury, a tam króliczek. I misio już po nie idzie. Misio już idzie po kury. Wracaj. A tam ptak lata. Będziecie mogli sobie na filmie przybliżyć i zwolnić, żeby zobaczyć w zwolnionym tempie. Muszę teraz go zablokować, żeby ich nie zjadł. Kurki! Cip, cip! Misio już do nich biegnie. Kury! Takie słodkie. Kurki, purki. Kurki, kureczki. Dobra, chodź, misio. Idziemy teraz do króliczka, króliczka. Misio tu gdzieś znajduje. Króliczek. Widzieliście go na szarcie. I bardzo go też polubiliście, tak jak misia, który biega. Królik. Hmm. O, misio. O. Zamykamy. Tu nic nie ma, ale misio chciał, żebym tutaj szedł. Ale już nie chcę. Misiek! Jak chcecie go pogłaskać, to dajcie komentarz i łapkę w górę. Jak chcecie go pogłaskać. I dajcie siupcia. Co nie, misiek? Po... Polizał kamerę. Okej, to już będzie na dziś. Ko- że nie koniec na dziś, tylko później zrobię odcinek jeszcze.